Witam Was serdecznie na moim kanale Mopsil Models Poland. Dzisiaj prezentuję Wam przyczepkę zmodyfikowaną przeze mnie. Kilka elementów dodanych, kilka usuniętych. Nie przedłużając, łapkę w górę, mile widziany komentarz. Więc zapraszam do oglądania. Jak wcześniej powiedziałem, kilka zmian wprowadziłem do tej przyczepki. Mianowicie, jak widzicie, są inne koła. Koła są z paskiem. Również do tych całych prowadnic dodałem magnesy, aby one mi nigdzie nie uciekały, bo w standardzie tego nie było. Tu troszeczkę skróciłem ośkę ze względu na to, że aby normalnie mi wchodziły do gablotki. Dodałem właśnie tą samą oponę co w innych poprzednich. Dodatkowo akcesoria jak szpadel, młotek, walizka narzędziowa, druga tak samo i siekiera. Dodatkowo dodałem tu mechanizm kółka obrotowego, bo w poprzedniej wersji tego nie było, był taki zwykły odlany plastik. Tu widzicie, że się wszystko kręci, rusza się. No to na to tyle modyfikacji, więc zapraszam do subskrybowania mojego kanału i komentarz mile widziany. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie.